Największym błędem, który popełniają ludzie, którzy nawet robią raport swojej pracy, to już jest dużo, zrobiłeś raport swojej pracy, to teraz nie popełnij błędu, możesz go sobie zapisać, nie popełnię błędu takiego, że nigdy nie zainwestuję swojego czasu, aby do niego wrócić i go przeczytać.
Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mental Trading. Przed Tobą kolejny materiał, który pomoże Tobie stać się lepszym traderem oraz inwestorem. Jeśli jesteś tym zainteresowany lub już nad tym pracujesz, to koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Dzięki temu nic Ciebie nie ominie, a treści pojawiają się na tym kanale codziennie. Zapraszam do tego odcinka.
Największym błędem, który popełniają ludzie, którzy nawet robią raport swojej pracy, to już jest dużo, zrobiłeś raport swojej pracy, to teraz nie popełnij błędu, możesz go sobie zapisać, nie popełnię błędu takiego, że nigdy nie zainwestuję swojego czasu, aby do niego wrócić i go przeczytać. Nie popełnij tego błędu. Robisz go dla siebie w końcu, nie dla kogoś. Ok? Wracaj do dziennika. I ja wiem, że jak jest koniec dnia, po prostu ciężko pracowaliśmy cały dzień i ostatnią rzeczą, którą chcemy zrobić, na której nam zależy, to jest czytanie swojego dziennika i przemyślenie tych wszystkich rzeczy mocnych, słabych stron, ale zaufaj mi, płyniemy tym samym statkiem. Ja też, ja też płynę w tym samym kierunku. Też bardzo często pracuję długie godziny każdego dnia z moimi klientami, z ludźmi w biznesie, w firmach. To nie tylko przecież trading. Bardzo często wstaję o szóstej rano, kończę gdzieś tam dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, czasami pierwsza w nocy. I też uwierz mi, że nie zawsze chce mi się wracać do tego dziennika. Ok? Ale w związku z tym pewien element znowu. Na koniec każdego dnia poświęć uwagę, zapisz sobie nie więcej niż pięć minut. Nauczę się czytać swój dziennik w pięć minut. Podkreślę swoje mocne strony, bo może dopiero wtedy je podkreślisz, jak przemyślisz te sprawy. Podkreślę swoje słabości. Krótkie podsumowanie, dosłownie dwa zdania na temat dnia dzisiejszego. Ogólnie jestem zadowolony z dnia dzisiejszego, widzę rzeczy, które są do poprawy. Możesz zaznaczyć taki tekst na żółto i tyle. Ok? I to nie zajmie ci więcej niż pięć minut. Chyba że masz dwieście pozycji w ciągu dnia, no to wow, to trochę więcej. Ale jeżeli handlujesz standardowo i tych pozycji masz powiedzmy piętnaście do dwudziestu, spokojnie to jest pięć minut, pięć minut czytania.
I w ten sposób utrwalisz w pamięci, utrwalisz w pamięci, co się działo, z czego korzystałeś, co były mocnymi stronami, gdzie się pojawiały błędy. Będzie ci zdecydowanie łatwiej e, e, pracować. I uwaga, ja takie duże podsumowanie dla siebie robię w takim systemie e, cotygodniowym. Taki cotygodniowy przegląd, przegląd dziennika, więc bardzo istotne. W ciągu dnia zapisuję, jak to się mówi, na świeżo, na impulsie bardzo często pewne notatki, pewne zapiski, ale to nie jest koniec mojej pracy, bo ja wam powiedziałem na jednym z ostatnich spotkań, że poświęcam bardzo dużo czasu na to, żeby być lepszym w tym, co robię. Podaję wam konkretnie case, który za to odpowiada. Raport pracy, mój dziennik, notatki, moja efektywność, zarządzanie czasem, to jest dokładnie ten mechanizm. I teraz cały tydzień minął. Pracy, decyzji, rzeczy, komplikacji, sytuacji życia, dnia codziennego, problemów. To wszystko leciało cały tydzień. Uwaga. I jeżeli jesteście kimś takim jak ja, to ja w piątek nie podejmuję żadnych decyzji biznesowych, żadnych decyzji strategicznych o wyjazdach, o wakacjach, innych rzeczach takich życiowych, które coś tam nam powodują, że trzeba się zorganizować. Piątek, ja jestem po południu, ja jestem off, ja jestem wyłączony. O godzinie czternastej możemy usiąść i możemy sobie za- zacząć opowiadać żarty, ale ja nie będę w stanie efektywnie pracować, po prostu jestem zmęczony, przede wszystkim psychicznie, więc żadnych, żadnych decyzji, żadnych wniosków w piątek nie podejmuję. I być może, jeżeli jesteś kimś takim jak ja, kto ma bardzo intensywny tydzień, dużo się dzieje, ja zostawiam czytanie dziennika i pracę, pracę nad sobą na sobotni poranek. Ok? Siadam w sobotę rano na tarasie, kawa, herbata, co tam kto woli, sok i spokojnie zaczynam. Poniedziałek, Paweł, twoje mocne strony, czy działały, czy nie działały, co zrobiłeś dobrze, czy jesteś z czegoś dumny, jesteś z czegoś zadowolony, czy chciałbyś tego robić więcej, ok, i szukam z poniedziałku. Ok, to są te rzeczy, te rzeczy w tradingu takie i takie. Dobra, ale teraz zastanów się, czy możesz coś poprawić, czy widzisz gdzieś obszar, pole do poprawy organizacyjnie, funkcjonalnie, w procesie decyzyjnym, w komunikacji i wymyślać możemy sobie mnóstwo tych rzeczy w zależności od tego, co nam się na to składa. Tradingowo oczywiście też. Czy nie za dużo pozycji, czy nie za intensywnie, czy może za dużo siedziałem, czy byłem zmęczony, czy byłem wypoczęty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To robię sobie w sobotę, w sobotni poranek.
Idealny moment do tego, żeby się nad tym zastanawiać, bo wtedy się nie śpieszę. Wtedy się nie śpieszę. W piątek wieczorem mam się śpieszyć, nie wiem, o dwudziestej, żeby w miarę się położyć spać, żeby wypocząć, bo przecież sobota. Ktoś, ktoś kto, kto ma dzieci, wie, że z dziećmi jeszcze małymi sobota jest po prostu kolejnym zwykłym dniem, w którym wstajemy po prostu wcześnie rano, więc czy mam się śpieszyć o godzinie dwudziestej, gdy jestem przytłoczony, zmęczony po całym tygodniu i chcę w końcu odsapnąć? Nie, to nie jest dobry moment na, na robienie, na robienie gdzieś tam wniosków, na decydowanie, w którym kierunku ja mam iść w kontekście swojego rozwoju. I nie polecam robić tego typu przeglądu. Po prostu jesteśmy zmęczeni, sfrustrowani, nie wiem, mamy jakiś, jesteśmy niespokojni, coś się tam dzieje na koniec tygodnia, mamy dość, to po prostu nie przyniesie pozytywnych rezultatów. I moi drodzy, jeżeli czujemy frustrację, jeżeli gdzieś tam ten cały tydzień był tyle, na tyle frustrujący, na tyle, na tyle nieefektywny, i to nie tylko w tradingu, ale jak to się mówi, wszystko co robimy, to przecież w piątek będziemy odczuwać wszystko z całego tygodnia, to moi drodzy, jest jakaś frustracja, coś tam narosło, być może wysiłek fizyczny, basen, spa, jakiś taki relaks, być może coś tego typu pozwoli ci trochę, trochę wycisnąć, jak to się mówi, te, te, te całe ciśnienie, które się pojawia. Jeżeli siłownia jest zamknięta, nie wiem, zapytaj sąsiada, czy trzeba może porąbać drewna, może pomalować ściany, cokolwiek, co będzie związane z zupełnie inną czynnością, którą na co dzień wykonujesz, po prostu odetchnąć i na pewno nie pracuj w takiej sytuacji przemęczenia nad swoją głową, nad celami, bo nic, naprawdę nic dobrego z tego, z tego nie wyniknie. Jedyna sytuacja, w której to będzie efektywne, to kiedy ty jesteś wypoczęty, jesteś wypoczęta i możesz, możesz zacząć e, działać, ok? To jest sytuacja, w której po prostu czujesz się komfortowo, masz czas, nikt cię nie goni, możesz to zrobić. Ja oczywiście zrobiłem z tego rytuał. W każdą sobotę ja z niecierpliwością czekam, ok, wrócę do całego tygodnia. Dlaczego zrobiłem z tego rytuał? Dlaczego mnie to w ogóle jara, żeby w ten sposób funkcjonować? Bo widzę progres. Każdego dnia jest to jakiś mały progres, ale jak siadam po tygodniu, sprawdzam swoje podsumowanie z dnia, z tygodnia poprzedniego, mówię, aha, te, te, te rzeczy, teraz patrzę, zaplanowałem sobie, nie wiem, cztery, pięć punktów, które chcę poprawić. Wow, zrobione, wow, zrobione. O, tu widzę jeszcze rzeczy do poprawy, tutaj zawaliłem, tutaj tego nie zrobiłem. Kolejny element, no, to mi w ogóle gdzieś tam nie zafunkcjonowało, zupełnie to odpuściłem. Dobra, dociskam więcej, ale z tych dwóch rzeczy super, bo mam to, mam to, mam to, takie rzeczy się wydarzyły, ekstra to zadziałało. To jest bardzo istotne w kontekście tego, żeby z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, albo może po kolei, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, być po prostu lepszym w tradingu, ok? I odpowiadając na te pytanie, w jaki sposób mogę stale, bo to nie było, Paweł, jak mogę jednorazowo się poprawić w tradingu? No to jednorazowo znajdźmy twój błąd, ale pytanie brzmiało, w jaki sposób mogę się stale poprawić w każdym tygodniu? Czy jest jakiś sposób, który pomoże mi stać się lepszym traderem? I to jest właśnie, to jest właśnie ten element, ok? Czyli uruchomienie swojego raportu, raportu pracy w taki sposób, żeby on był dla nas czytelny, zdecydowanie, żeby był dla nas czytelny, żebyśmy mogli na podstawie tego raportu wyciągać wnioski, żebyśmy mogli się poprawić, definiować w jakim obszarze. Dobra? Moi drodzy, podsumujmy korzystanie między innymi z dziennika, czyli robimy szczegółowe notatki każdego dnia od poniedziałku do piątku, kiedy handlujemy. Jeżeli handlujesz dwa dni w tygodniu, robisz dwa dni w tygo-, dwa dni w tygodniu. Rozpisz swoje główne punkty programu i zrób podsumowanie na ko-, na to, na koniec, powiedzmy, dnia. Zrób podsumowanie z dokładną analizą na koniec tygodnia, czyli zrób podsumowanie tygodnia. Po co? Po to, żeby na nowy tydzień dać pewne cele, ok? Wyznaczyć. I ja zaraz powiem też, bo mi teraz przyszła taka pewna myśl, którą stosuję bardzo często, więc też wam podam taki tip, który, który jest do wykorzystania. Ja wiem, że zaraz powiecie mi, to wymaga twojego czasu. Odpowiadam, chcesz mieć efekty, czy chcesz wyrzucać pieniądze i tracić czas? I <laughs> to nie stękaj, po prostu bierz się do roboty, od dzisiaj zacznij prowadzić dziennik. Trochę, trochę teraz przejdę do tego tipu. Moi drodzy, to jest tak zwana sztuczka three to five albo trzy na pięć. Zachęcam do tego, weźcie sobie kartkę, która będzie miała wielkość trzy na pięć centymetrów. Wystarczy trzy na pięć albo pięć na trzy, jak to woli, w jakiej formule. Chodzi o to, żeby taką kartkę zmieścić w kieszeni, najlepiej w kieszeni, mieć ją przy sobie. I nie polecam robić tego na telefonie, po prostu papier, długopis, marker, jak to woli, ale, ale spokojnie dacie, dacie radę. I moi drodzy, po przeczytaniu swojego dziennika, czyli po pierwszym tygodniu będziecie widzieli, gdzie są wasze mocne strony, które procentują, które, w których jesteście dobrzy. To są elementy w dzienniku, wam się to powinno pojawić po tygodniu. Będziecie też wiedzieć, gdzie są słabe strony. I teraz co robimy z tą kartką? Na pierwszej stronie tej kartki zapisujemy swoje mocne strony, trzy do pięciu elementów, ok? I to są trzy do pięciu elementów, na których skupimy się w kolejnym tygodniu, aby robić ich po prostu więcej. A na odwrocie tej kartki, po drugiej stronie, zapisujemy rzeczy, które wiążą się z naszymi słabościami, które chcemy poprawić w przyszłym tygodniu. To jest bardzo istotne. Po całym tygodniu wyciągacie, ok, z tych trzech, trzy, trzy do pięciu rzeczy, nie mówię, że pięć, ale trzy do pięciu. Tak. Zapisujecie sobie te rzeczy, trzy, trzy mocne strony, super, chcę ich robić więcej, chcę to utrzymać, chcę, żeby one dalej funkcjonowały, żeby były motywem przewodnim, super. I widzę trzy do pięciu mankamentów, które chcę poprawić w kolejnym tygodniu. Zajebiście się to sprawdza do tego, żeby pracować z samym sobą, dlatego że tą kartkę możesz wyciągnąć w każdej chwili i z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli masz tak zwaną checklistę i sobie zapisujesz to zrobić, to zrobić, to, to poprawić, tego się nauczyć, to jeszcze, to jeszcze, tu zrobię, tam przeczytam, tam się dowiem, tam napiszę i wasza lista się zaczyna rozciągać i w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, w której ta lista jest tak długa, że mówicie, kurwa, to jest za dużo, po prostu Paweł, za dużo i ja chyba tego nigdy nie zrobię. To w zasadzie kończę teraz, ja mam relaks, ja tam będę pracować nad sobą, nie muszę przecież nic robić. I o to tutaj chodzi. Nie róbcie checklisty, która zawiera dwadzieścia czy trzydzieści punktów, to jest nie do zrobienia w tygodniu. Yy, chyba że macie cały dzień do poświęcenia na to. To może się udać, ale to też nie będzie super efektywne. Skupcie się na trzech pozytywnych elementach, które mają się utrzymać, które dalej mają być motywem przewodnim i na trzech elementach, które chcecie poprawić. Wystarczy, wystarczy, bo przez cały miesiąc, jeżeli to zrobicie skrupulatnie, okaże się, że poprawiliście się w zakresie dziesięciu, dwunastu elementów, które sobie na karteczce zapisaliście. Ok? To jest najprostszy tip, który powoduje, że zdecydowanie łatwiej nam jest pracować z samym sobą, żeby mieć ten progres.
Pełną wersję tego spotkania znajdziesz już dziś w naszym panelu edukacyjnym, do którego link znajdziesz w opisie. Zaraz obok widzisz kolejne polecane dla Ciebie nagrania, także trzymam kciuki za Twój dalszy rozwój. Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza, doceniamy każdy taki mały gest, a pozwala nam to po prostu dalej rozwijać kanał. Jeśli chcesz, żeby jakiś temat poruszyć w kolejnych nagraniach, śmiało pisz w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych, najnowszych odcinkach.